Cześć. Wiele z nas żyje w przekonaniu, że pokazywanie emocji, w ogóle doświadczanie emocji to coś yy, niewłaściwego. Yy, staramy się je ukryć, yy, odkładamy je, odpychamy na bok. Yy, wydaje nam się, że, że jeżeli je pokażemy, to, to jest to, jesteśmy słabe. Yy, I często kończy się tym, że działamy z automatu, yy, kierujemy się yy, tym, co nam podpowiada nasz umysł i przed emocjami uciekamy, bo są dla nas tak niekomfortowe często, że uciekamy przed emocjami w, w różnego rodzaju, no można powiedzieć, uzależnienia, w, w zakupy, w jedzenie, w alkohol, bo to wszystko jest po to, żeby odsunąć ten dyskomfort, który czujemy, kiedy, kiedy wychodzą z nas te trudne emocje, kiedy czujemy te trudne emocje. I mi to podejście też było, było bliskie przez, przez lata. W pewnym momencie zaczęłam pracować z emocjami, z moją panią terapeutką, ale bardzo dużo uzmysłowiło mi, jeżeli chodzi o, o wartość tych emocji, przeanalizowanie mojej mapy Human Design i wnioski, które wyciągnęłam z niej dotyczące tego, jak w naturze, co jest naturalne dla mnie, jeżeli chodzi o, o moje emocje. I przestałam z tym od tego czasu walczyć. Także pewnie się już domyślasz, że dzisiaj będzie o centrum emocji, zwanym też Centrum Splotu Słonecznego. I jest tak, że pięćdziesiąt procent populacji ma to centrum emocji zdefiniowane, a drugie pięćdziesiąt procent ma yy, to centrum niezdefiniowane albo otwarte. W moim poście, który znajdziesz u mnie w, na stronie w Healpedii, opisuję, czym się różni centrum zdefiniowane, a czym się y, różni centrum niezdefiniowane, więc y, podlinkuję tutaj, więc, więc zapraszam do przeczytania. Y, a dzisiaj się skupię na takich praktycznych różnicach dla tych osób, które mają zdefiniowane i niezdefiniowane. Tutaj u-, używam to, to, to pojęcie tak ogólnie też dla, dla tych otwartych. Więc jeżeli jesteś osobą, która ma zdefiniowane centrum emocji, to yy, czujesz emocje, czujesz je mocno yy, i te emocje, można powiedzieć, wychodzą, energia emocji z Twojego wnętrza. Yy, czujesz te emocje też w falach, czyli yy, może być tak, że jest jakiś czas, kiedy czujesz yy, emocje pozytywne, a potem nagle czujesz te emocje negatywne. I to tu już zależy od konkretnych bram, które masz przy tym centrum emocji, bo, bo są osoby takie, które bardzo czują te fale tak ym, spadkowo i wznosząco, czyli bardzo często są bardzo wysoko, ale też y, jak spadają, to spadają nisko, czyli, czyli spadają w te takie niskie emocje. Y, Są osoby, które mają centrum emocji zdefiniowane, ale te fale są y, trochę mniejsze. Co jest ważne, to jest to, że jeżeli jesteś osobą o zdefiniowanym centrum emocji, żebyś nauczyła się akceptować Twoje emocje. Żebyś nauczyła się po pierwsze je zauważać, akceptować i pozwolić sobie, żeby je poczuć całą sobą, bo to jest ten sposób, dzięki któremu te emocje transformujemy i dzięki któremu przerabiamy to, co te emocje nam chcą powiedzieć. Więc yy, pozwól sobie, yy, jeżeli masz zdefiniowane centrum emocji, na odczuwanie nie tylko tych wysokich emocji, które wiadomo są przyjemne, ale również tych, tych niskich, tych dołków, tych, tych takich stanów, kiedy, kiedy jest naprawdę źle. Yy, Zwłaszcza obserwuj siebie w tych stanach, kiedy jest źle i pozwól sobie na nie. Pozwól sobie na, na, na dzień, czy może dwa, kiedy ci się nic nie chce, kiedy nie masz na nic siły. Pozwól sobie na, na poczucie smutku, pozwól sobie na, na inne emocje, które są trudne, bo z tych emocji, właśnie tych niskich, w tych emocjach są informacje dla ciebie. Mówi się, że dla tych osób z zdefiniowanym centrum emocji prawda leży w emocjach, w ich emocjach. Więc to jest taka moja pierwsza propozycja, że jeżeli masz to centrum zdefiniowane, żebyś zwróciła większą uwagę na, na te swoje emocje i jednocześnie pozwoliła sobie na nie i poobserwowała je. Druga rzecz jest taka, to taka, taka informacja może dla Ciebie, jeżeli masz to centrum zdefiniowane, że mówi się, że Twoje emocje rządzą otoczeniem. I może nie zdajesz sobie tego sprawy, ale jeżeli Ty wchodzisz z określonymi emocjami do pokoju, to większość osób w tym pokoju będzie czuła te emocje i wręcz możesz swoimi emocjami, jeżeli akurat danego dnia są bardzo mocna na przykład zwyżka albo bardzo mocny u Ciebie dołek, możesz zmienić nastrój generalnie swojego otoczenia, zwłaszcza jeżeli Osoby, które będą w danym czasie wokół Ciebie, mają to, to centrum niezdefiniowane. Ale wiem z doświadczenia, że nie tylko dotyka to i czują to osoby, które mają centrum niezdefiniowane, bo te, które mają zdefiniowane, też czują te właśnie takie mocne emocje innych osób, które mają zdefiniowany splot. Jak to zauważysz, to może warto się zastanowić, czy czasami, kiedy właśnie są te emocje takie niskie i są one mocne, czy może nie warto tego dnia na przykład się wycofać, nie pójść na spotkanie, spędzić więcej czasu samemu. Wiadomo, że nie zawsze jest to możliwe, ale kiedy tylko jest możliwe, to, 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 to dużo daje. Kolejną taką bardzo ważną informacją dla, dla tych osób, które mają zdefiniowane centrum emocji, jest to, że nie powinnaś, żeby podjąć, że podejmować decyzje, które kończą się dla Ciebie sukcesem, powinnaś unikać decyzji w momentach, kiedy jesteś w takim stanie bardzo wysokich, pozytywnych emocji, czyli w stanie takiej ogromnej radości, euforii, kiedy wszystko widzisz przez różowe okulary, ale też w momencie, kiedy takim, kiedy, kiedy jesteś w tych dołkach. Dla Ciebie najlepszy moment podjęcia decyzji to jest taki trochę wyczekany, bo mówi się, że te osoby nie powinny podejmować nigdy decyzji od razu. Powinny zawsze dać sobie czas na przynajmniej jedną takie przejście tej takiej fali emocji, na przynajmniej przespanie się, takie przysłowiowe, z decyzją, bo podejmowanie decyzji takich natychmiast no, nie jest dla tych osób korzystne. Ja z doświadczenia mogę Ci powiedzieć, że jest to duże wyzwanie na początku, kiedy, kiedy dowiadujesz się o tym, że masz to centrum zdefiniowane i powinnaś poczekać z podjęciem decyzji. Ja pamiętam, byłam wręcz rozczarowana tym, że, że, że mam to, ten sposób podejmowania decyzji właśnie tak zwany, to, to się tak nazywa po angielsku emotional authority, bo ja byłam przekonana całe życie, że ja podejmuję decyzję tak i, i podejmuję je w sposób właściwy. Jako, jako prawnik to tego ode mnie oczekiwano w pracy, robiłam to, przenosiłam to oczywiście na, na też moje życie prywatne i wydawało mi się, że, że to jest jedyny możliwy sposób i że to jest sposób, który jakby jest dla mnie właściwy, który mnie wspiera i że ja mam bardzo mocne połączenie z intuicją i wiem, i po prostu wiem, kiedy coś jest moje, a kiedy nie jest moje.
No i kiedy usłyszałam, że, że mam to Emotional Authority, no to pierwsza reakcja była taka, nega, neg, zanegowałam to, byłam rozczarowana tym, ale z czasem zaczęłam siebie obserwować i muszę Ci powiedzieć, że nie da się tego opisać, ale jest to niesamowite uczucie, kiedy masz tą taką jasność emocjonalną, kiedy pozwolisz sobie na to, żeby, żeby poczekać, żeby poczuć, kiedy jest właściwy moment na podjęcie decyzji, bo wtedy to jest, to jest, wtedy nie masz wątpliwości, to jest takie jasne, spokojne i czym się różni z mojego doświadczenia podjęcie decyzji właśnie zgodnie z tym Emotional Authority, a sprzecznie, to jest to, że jak podejmiesz tą decyzję po jakimś czasie i masz tą jasność taką swoją wewnętrzną, bez emocji, bez cienia emocji, to wtedy wszystko, co jest konsekwencją tych decyzji, może nie wszystko, ale większość rzeczy idzie, idzie tak jakby mm, łatwiej, płynniej, to jest może właściwe słowo. E, a kiedy podejmuję, przynajmniej ja, z tym właśnie Emotional Authority, więc jeżeli to też masz, to będzie Ciebie dotyczyło, decyzję szybko, pod wpływem emocji, to najczęściej te decyzje albo nie są trafne, albo jakby realizacja tego, mówiąc tak kolokwialnie, idzie jak po grudzie. Więc pomimo mojego takiego pierwotnego, no niezbyt pozytywnego nastawienia do tego, od momentu, kiedy pozwoliłam sobie na, na stosowanie tej, tej zasady, widzę ogromne zmiany, jeżeli chodzi o, o, o to podejmowanie decyzji. No dobra, to teraz jeszcze krótko o, o, o dla tych drugich osób, czyli dla osób o centrum, centrum emocji niezdefiniowanej. To są takie osoby, które można powiedzieć, że jakby z natury, jak są same, to raczej um, czują emocje, ale to raczej nie jest, um, nie jest takie falowe, raczej nie czują y, dużych zwyżek, dużych dołków. Po prostu jest to takie do, dosyć płynne. Ym, to jest jak są same. W momencie, kiedy znajdują się w otoczeniu osób innych i te osoby czują emocje, wyrażają swoje emocje, a nawet czasami nie muszą wyrażać, tylko po prostu osoba z otwartym czy niezdefiniowanym centrum będzie to czuła, to ona z automatu chłonie te emocje i czuje je jeszcze w sposób taki wzmocniony.
No, mam taki przypadek y, y, znajomej, dobrej, bliskiej, która, która ma niezdefiniowane centrum emocji, a ma dzieci, które mają zdefiniowane centrum emocji. Y, I ona właśnie to tak y, obrazowo mi kiedyś przedstawiła, jak mi o tym opowiadała, jak, jak ona się czuje, że właśnie uzmysłowiłam sobie, że to jest tak, że ona widząc emocje, y, czując emocje właśnie osób, które mają zdefiniowane, całkowicie jakby je bierze i akceptuje, że tak jest, że, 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 że taka jest prawda. A, a jest tutaj taki niuans, bo można powiedzieć, że te emocje są prawdą, ale tylko w danym momencie prawdą dla tej osoby, która je odczuwa. Ona nie jest prawdą, one nie są prawdą obiektywną. Yy, Dlatego ważne jest, żeby mając tą, tą, to centrum niezdefiniowane, jakby spróbować się zdystansować, yy, uzmysłowić sobie po pierwsze, że to nie jest, jest Twoje, a po drugie pamiętać o tym, że ta fala emocji, yy, że, że te emocje są falowe, więc co, coś, co dzisiaj wydaje się tragedią yy, dla osoby, która ma zdefiniowane centrum emocji, jutro yy, będzie już yy, albo rzeczą zupełnie niewartą uwagi, albo może do, do, do zaakceptowania. Więc, więc to jest bardzo ważna informacja dla, dla tych osób, które mają niezdefiniowane centrum. I ważne dla tych osób jest też to, żeby poobserwowały siebie, w jaki sposób to, że one czują emocje inne, innej osoby, ogranicza ich ekspresję, ich własną ekspresję, wyrażanie siebie, bo z tego, co zauważyłam, to takie osoby unikają konfrontacji. Unikają konfrontacji, bo czują się niekomfortowo w momencie, kiedy właśnie druga osoba wyraża swoje emocje i one to bardzo mocno czują. Często w związku z tym albo unikają rozmów trudnych, albo nie mówią, co myślą, albo po prostu nie wyrażają siebie i swoich potrzeb, bo sama myśl, że, że za chwilę wleje się na nich to, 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 to wiadro tych emocji drugiej osoby, powoduje, że, że już odczuwają duży dyskomfort i starają się jakby tego, ten dyskomfort ten uniknąć. A ważne jest też, żeby właśnie zdawać sobie sprawę, że Że po pierwsze to są emocje tej osoby, a nie Twoje, a po drugie to jest też trochę takie mm, za- założenie umysłu, tak, że to, że kilka razy poczułam tak, a nie inaczej emocje drugiej osoby, to znaczy, że teraz znowu tak poczuję i że znowu będzie duży dyskomfort. Więc tutaj warto też siebie obserwować, warto pamiętać właśnie o tym, że, że, że to po pierwsze nie są emocje Twoje, po drugie to jest prawda tej osoby w danym momencie, a po trzecie właśnie zastanowić się, w jaki sposób jakby siebie ograniczasz, bo, bo, bo wydaje mi się, że prędzej czy później no, uzmysławiasz sobie, że, że jakby unikasz czegoś, że, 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 że nie dbasz o swoje potrzeby, nie wyrażasz siebie i to na pewno budzi w tobie dyskomfort. Myślę, że, że na dzisiaj to, to chyba tyle. Dosyć dużo informacji Ci przekazałam. Jestem bardzo ciekawa, do jakich osób należysz. Czy masz zdefiniowane centrum emocji, czy masz niezdefiniowane centrum emocji. I jeżeli masz jedno albo drugie, to, to, to jakie są Twoje wyzwania w praktyce związane z tym centrum? Jeżeli byś chciała się tym podzielić, to byłoby mi bardzo miło. Możesz do mnie napisać na heal podkreśnik yourself podkreśnik platform na Instagramie, albo Heal Yourself na Facebooku, albo po prostu na, na maila kontakt małpa heal yourself kropka com kropka p l. Dziękuję, że, że słuchasz, że jesteś i do usłyszenia niedługo. Pozdrawiam.